Kujawsko-Pomorska Szkoła. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście z drugiej strony, zwarci i gotowi, długopisy i zeszyty w ręku. No oczywiście odpalone wszystkie urządzenia, które wyświetlają ten właśnie program, te lekcje. Jest z nami pani Lidia Bęben i już teraz Wam opowie, o czym teraz się będzie mówiło na tej lekcji.
Zapraszam na drugą część odkrywania Pana Tadeusza. Dzień dobry, witajcie jeszcze raz po przerwie. Zapraszam na drugą część lekcji o Panu Tadeuszu. Zgodnie z zapowiedzią, najpierw na tej lekcji omówię najważniejsze motywy w Panu Tadeuszu. Troszeczkę ciekawostek o Panu Tadeuszu inaczej Wam opowiem. Zobaczycie, że też można szukać, tropić, szukać różnych ciekawostek w tym utworze. No i oczywiście podsumujemy sobie, wskażemy cechy Pana Tadeusza jako epopeję narodową. Jeśli chodzi o najważniejsze motywy, to już taką wspominałam o tym, że bardzo ważną, kluczową postacią dla całej fabuły, treści naszego utworu jest postać Jacka Soplicy i tym najważniejszym motywem jest jego przemiana, wewnętrzna przemiana bohatera. Jacek Soplica to oczywiście postać dynamiczna, skoro zachodzi w nim wewnętrzna przemiana. Tak? Możemy też za tydzień będę omawiała zupełnie inną lekturę nawiązującą do zbliżających się świąt, opowieść wigilijną. Tam też główny bohater, Ebenezer Scrooge, to postać dynamiczna, czyli bohater, w którym zachodzi przemiana wewnętrzna. W młodości Jacek był hulaką i awanturnikiem. Miał duży wpływ na szlachtę, często to wykorzystywał, potrafił szlachtę skupić wokół siebie. No i Jacek był do szaleństwa zakochany w córce stolnika Ewie. Niestety miał bardzo porywczy charakter, często wpadał w gniew, no a już szczególnie niejako ten gniew doszedł szczytu, kiedy stolnik nie wyraził zgody na jego ślub z Ewą.
Podano mu czarną polewkę na znak odmowy. No i w gniewie wzburzony Jacek Soplica zabija stolnika. No i właśnie to wydarzenie go niejako otrząsnęło. Bardzo żałował tego, co zrobił. No i przechodzi przemianę, staje się szlachetnym, uczciwym człowiekiem. No oczywiście, aby odpokutować swoje winy, przybiera habit, przybiera imię Robaka, tak, też na znak właśnie takiej pokuty, podkreślenia swojej marności. No i Jacek Soplica przeobraża się niejako w księdza Robaka, wstępując właśnie do zakonu. Od tego momentu poświęca swoje życie walce o wolność ojczyzny, o dobro ojczyzny. Jest gorliwym patriotą, mężnym żołnierzem, no i oczywiście emisariuszem politycznym. Tutaj też spójrzcie na slajd, jest ilustracja Andriolego, już wspomnianego przeze mnie, do Księgi ósmej. Sędzia i robak na ziemi klęczeli objąwszy się i łzami rzewnemi. Płakali, robak ręce sędziego całował. Sędzia księdza szyję płacząc obejmował. Tutaj, przepraszam, chyba źle przeczytałam. Klęczeli objąwszy się i łzami rzewnemi płakali. Tak, bo tutaj jest wyraźna przerzutnia, czyli niejako ta część jednego wersu zostaje przerzucona do wersu następnego, czyli nie można wziąć oddechu, tak jak ja na początku to zrobiłam. I łzami rzewnemi płakali, tak? To jest taki zabieg stylistyczny zwany przerzutnią, tak? Ksiądz Robak ujawnił, że jest Jackiem Soplicą, ujawnił sędziemu, oczywiście swojemu bratu. Drugi bardzo ważny motyw to oczywiście miłość. Miłość szczęśliwa i spełniona to miłość Zosi i Tadeusza. Zosia jest bardzo życzliwą, skromną, pogodną dziewczyną, bardzo pracowitą i w momencie, kiedy Tadeusz przyjeżdża do Soplicowa, w swoim pokoju spotyka jakąś dziewczynę. Ona się spłoszyła, wystraszyła, od razu uciekła. Tadeusz zainteresował się tą dziewczyną, nie wiedział oczywiście, kim ona jest, dopiero wieczorem na uczcie w zamku znowu zobaczył kobiety, między innymi Telimenę, i pomyślał, że właśnie Telimena była tą dziewczyną, którą spotkał w dworze. Natomiast, no i od tego momentu tak troszeczkę Tadeusz zaczyna flirtować właśnie z Telimeną. Zresztą Telimena jest taką osobą, która lubiła flirtować. Tadeusz też jej się bardzo podobał. No ale ostatecznie to Tadeusz wybiera Zosię. Tadeusz, jak już wspomniałam, człowiek bardzo wykształcony, ale też właśnie kochliwy, bo na początku też swoje uczucia kierował w kierunku Telimeny. Natomiast wiemy, że Pan Tadeusz kończy się właśnie zaręczynami Zosi i Tadeusza. No i niejako kończy się również spór Sopliców i Horeszków. No a druga miłość niestety nieszczęśliwa i tragiczna to oczywiście miłość Ewy Horeszkówny i Jacka Soplicy. Tutaj może jeszcze zwrócę, kochani, Waszą uwagę też na zapis Ewa Horeszkówna. Czasami tutaj mamy, podaję te nazwiska z zakończeniem ówna, bo dzisiaj już się bardzo rzadko je stosuje, właściwie się w ogóle nie stosuje. Horeszkówna oznaczało kobietę, pannę niezamężną, tak? Horeszkówna. A już kobieta zamężna to by była Ewa Horeszkowa, tak? Ale Ewa nigdy niestety nie poślubiła Jacka. Wiecie, że stolnik niestety był przeciwny tej miłości i w gniewie Jacek zabija stolnika. No i też właśnie fragment jest ilustracja Andriolego, Tadeusz i Zosia. Taki jest wizerunek w jednym z wydań pana Tadeusza. Wizerunek oczywiście Zosi i Tadeusza. Dobrze. No i kolejny motyw, jakże ważny, to jest zagadnienie, które na przykład mogłoby się pojawić na egzaminie. Pan Tadeusz nie był na egzaminie ostatnio, także może akurat ta lektura się pojawi. Na pewno powinniście znać obyczaje. Mieszkańcy Soplicowa pielęgnują obyczaje i tradycje szlacheckie. Zobaczcie, jakie to obyczaje. Oczywiście gościnność i grzeczność, staropolska gościnność i grzeczność. Niektóre z nich przetrwały może nawet i do dziś, prawda? No dzisiaj to raczej nie możemy mówić o gościnności w naszej sytuacji, ale Polacy raczej uchodzą za taki naród, który jest gościnny, lubi się bawić, lubi biesiadować, tak jak kiedyś organizowano uczty. Tradycyjne potrawy, organizacja właśnie zaręczyn, grzybobranie, o właśnie to też taki zwyczaj, taki obyczaj szlachecki, polowania, rady szlacheckie, no i oczywiście też zajazdy. Tutaj inna ilustracja innego autora do też księgi Pana Tadeusza przedstawiająca grzybobranie. Także tradycje i obyczaje szlacheckie, warto je tutaj zapamiętać. Kolejnym bardzo ważnym motywem jest historia. Już mówiłam o tym, że są przywoływane we wspomnieniach bohaterów, tak? Między innymi Jacka Soplicy i Gerwazego. Są przywoływane właśnie wydarzenia historyczne i na co musicie zwrócić uwagę, że mają one istotny wpływ na życie mieszkańców Soplicowa i okolic. Ta historia oczywiście jest obecna na przykład w kulcie historycznych pamiątek, które możemy obejrzeć w Soplicowie. Na ścianach wiszą portrety bohaterów narodowych. Zegar wygrywa Mazurka Dąbrowskiego. Wydarzenia historyczne również stanowią niejako punkt zwrotny w życiu niektórych postaci. Już oczywiście wspomnianym przeze mnie Jacku, no, do zabójstwa Stolnika dochodzi podczas Konfederacji Targowickiej. Rosjanie atakują, Stolnik bronił swojego zamku, no i w tym właśnie momencie dochodzi do zabicia Stolnika przez Jacka. Cóż jeszcze? No, szlachta rzeczywiście deklaruje miłość do ojczyzny. No, na potwierdzenie możemy podać przykład walki szlachty w legionach, czy chociażby działalność konspiracyjną Jacka Soplicy. Także ta historia ma duże znaczenie, no po prostu czasami odzwierciedla nawet niektóre wątki z życia bohaterów, tak? Ma wpływ na ich życie. Rozmawiając o Panu Tadeuszu, nie sposób nie wspomnieć o przyrodzie, tak? Która oddaje nastroje, przeżycia bohaterów. Jest po prostu aktywnym uczestnikiem wydarzeń. Człowiek po prostu żyje z naturą w harmonii. Przyroda wyznacza w Soplicowie rytm dnia i czas zajęć, na przykład pory posiłków, polowań, prac w gospodarstwie, rozrywek. Krwisty wschód słońca na przykład w dzień zajazdu oddaje atmosferę niepokoju. Przyroda, która budzi się do życia w 1812 roku, podkreśla nadzieję Polaków na odzyskanie niepodległości. Także popatrzcie, ta przyroda cały czas oddaje nastroje i współgra z bohaterami. Natomiast burza po bitwie z Rosjanami sprawia, że porażka wojsk rosyjskich nie wychodzi na jaw. Także opisów przyrody jest bardzo dużo w Panu Tadeuszu. Są naprawdę przepiękne, artystyczne. I no tutaj trzeba koniecznie na to zwrócić uwagę, że przyroda jest właściwie też oddzielnym bohaterem Pana Tadeusza. Także to są takie najważniejsze motywy. Spróbujmy teraz spojrzeć na to dzieło troszeczkę inaczej. Zwrócę Waszą uwagę na pewne ciekawostki, które możemy znaleźć, odczytać. Myślę, że cały czas możemy odkrywać Pana Tadeusza i szukać ciągle nowych rzeczy. Dlaczego Tadeusz się odkochał? Co go przeraziło? No właśnie, wspominałam, że początkowo Tadeusz był zauroczony Telimeną, no ale w pewnym momencie, zwróćcie uwagę, przeczytam fragment Księgi Piątej. Telimena wracała nazbyt spieszno z lasu i poprawić kolory swe nie miała czasu. Około ust szczególniej widne były piegi, nóż oczy Tadeusza jako chytre szpiegi, odkrywszy jedną zdradę, poczną w kolej zwiedzać, resztę wdzięków i wszędzie jakiś fałsz wyśledzać. Dwóch zębów braknie w ustach, na czole się skroni zmarszczek, tysiące zmarszczków pod brodą się chroni. Myślę, że Telimena, gdyby żyła współcześnie, to pewnie w jakiś sposób chciałaby może swoją urodę poprawić i korzystać z zabiegów medycyny estetycznej, bo rzeczywiście tutaj niejako pewnie to było bardzo przykre, to jest przykre dla kobiety, kiedy już pojawiają się pierwsze zmarszczki, tak trudno się z tą utratą urody pogodzić. No i właśnie to takie inne spojrzenie na Telimenę. Tadeusz właśnie przekonał się o tym, że Telimena ma jakieś braki w urodzie.
Ostatni zajazd na Litwie, ostatni z Horeszków, czyli koniec pewnej epoki. Słuchajcie, słowo ostatni w Panu Tadeuszu pojawia się około 40 razy. No, może można to oczywiście policzyć, to nie jest takie zadanie proste. Napisałam tutaj około, może nawet więcej. No, co jest ostatnie, tak? Co jest ostatnie? No już mamy w tytule ostatni zajazd na Litwie, tak? Opowieść o ostatnim zajeździe na Litwie. Zajazd zorganizował ostatni klucznik Horeszkowa, zarazem ostatni dworzanin, ostatniego stolnika, czyli oczywiście chodzi o Gerwazego, a przywódcą zajazdu jest ostatni z Horeszków, czyli hrabia. No także to słowo ostatni rzeczywiście tam się pojawia kilka razy. Adam Mickiewicz, myślę, że miał świadomość kresu pewnej epoki. Nie zapominajmy, że Pana Tadeusza pisał na emigracji. Pan Tadeusz jest wyrazicielem wielkiej tęsknoty do ojczyzny, prawda? Ale opisywał taką Polskę, jaką pamiętał z kraju lat dziecinnych, do kraju lat dziecinnych chciał powrócić, prawda? Także Mickiewicz pisze Pana Tadeusza ze świadomością, że jest to kres Rzeczypospolitej Szlacheckiej. Inna ciekawostka, tabakiera księdza Robaka. W Panu Tadeuszu tabakierę ma na przykład Podkomorzy, ale oczywiście też Jacek Soplica, ksiądz Robak. I nie jest to byle jaka tabakiera, tak? To przypomnę, że jest to taki pojemniczek, pudełko do przechowania, do trzymania tabaki. Ksiądz Robak oczywiście częstował szlachtę tabaką. No i miał nie byle jaką tabakierę, bo 4 razy korzystał z niej generał Dąbrowski. No i też miała pewien wizerunek. Tu wycierając chustką zabrudzone denko, pokazał malowaną armią maleńką jak rój much. W środku jeden człowiek na rumaku. Wielki jak chrząszcz siedział pewnie wódz orszaku. Spinał konia, jak gdyby chciał skakać w niebiosa. Jedną rękę na cuglach, drugą miał u nosa. Przypatrzcie się, rzekł Robak, tej groźnej postawie. Zgadnijcie, czyja. Wszyscy patrzyli ciekawie. Wielki to człowiek, cesarz, ale nie Moskali. Ich carowie tabaki nigdy nie bierali. Ich carowie nigdy tabaki nie bierali, a tym wielkim człowiekiem jest Napoleon, którego wizerunek widniał na denku tabakiery księdza Robaka. No, też inna ciekawostka, ksiądz Robak używał tabaki tylko częstochowskiej od braci Paulinów.
Prezent od Andrzeja Wajdy, czyli film Pan Tadeusz. No, rozmawiając o tej lekturze, po prostu nie w sposób nie wspomnieć o wielkim dziele Andrzeja Wajdy, o filmie, który powstał w 1999 roku. Napisałam prezent od Andrzeja Wajdy, bo realizację filmu Wajda rozpoczął rok wcześniej, czyli w roku 1998, tak? A Mickiewicz urodził się, przypomnę, w 1798, czyli można powiedzieć, że niejako z okazji urodzin Mickiewicza Andrzej Wajda nakręcił film Pan Tadeusz. Oczywiście był to też prezent dla Polaków. Wszyscy się zastanawiali, jak to w ogóle możliwe, jak utwór trzynastozgłoskowy można przełożyć na język filmu. Czy to się uda, czy jest to w ogóle możliwe? No, bardzo trudnego zadania na pewno podjął się wybitny reżyser Andrzej Wajda, przypomnę, laureat Oscara za całokształt twórczości w roku 2000, to też warto pamiętać, bo niewielu Polaków otrzymało tę nagrodę. Tak, no to było wielkie wydarzenie. Pamiętam, że to było wielkie wydarzenie, można powiedzieć narodowe, właśnie nakręcanie, tworzenie filmu Pan Tadeusz. Andrzejowi Wajdzie oczywiście udało się zgromadzić całą plejadę gwiazd, największe nazwiska polskich aktorów i trzeba też otwarcie przyznać, że aktorom bardzo zależało też na roli w tym filmie. Pewnie z kilku powodów. No, na pewno też dlatego, że realizowano największe dzieło Polaków, tak, ale też zresztą każdy aktor chciał grać u Wajdy, tak, bo to oczywiście chyba najwybitniejszy twórca filmowy. No i popatrzcie, może to są aktorzy jeszcze nie z waszego pokolenia, prawda, bo pewnie teraz już młodsze pokolenie aktorów króluje w mediach. Natomiast naprawdę pojawiły się tu wielkie nazwiska, może niektórych z nich rozpoznajecie. Tutaj przedstawiam kadry z filmu Pan Tadeusz. Zresztą o rolę Telimeny Walczyły dwie znane aktorki. Otwarcie o tym mówiły, że po prostu będą zażarcie walczyć, aby tę rolę otrzymać. Ostatecznie otrzymała tę rolę i zagrała tę rolę Grażyna Szapołowska, Marek Kondrat w roli hrabiego. U dołu widzimy księdza Robaka, Jacka Soplicę. Bardzo zaskakujący wybór. Bogusław Linda, który raczej grał takich silnych, mocnych mężczyzn w filmach akcji, filmach kryminalnych, tutaj zagrał skromnego mnicha. Pamiętam również, że słuchajcie, wielkim wydarzeniem było szukanie aktorki, która zagra rolę Zosi. Wiele dziewcząt zgłosiło się do Andrzeja Wajdy na zdjęcia próbne, na castingi. Ostatecznie tę rolę otrzymała Alicja Bachleda-Curuś, też obecnie znana aktorka, a wówczas 16-letnia dziewczyna. Tutaj w roli Gerwazego też bardzo znany aktor Olbrychski, tak, także no naprawdę plejada wielkich gwiazd. Tutaj nie widać co prawda u góry na tym kadrze za Telimeną w białej sukni. Telimena oczywiście, a z tyłu tak troszeczkę tylko widać Andrzeja Seweryna w roli sędziego. Także słuchajcie, no wielkie aktorstwo, no i film wspaniały. Polecam, abyście sobie go obejrzeli, bo też pomoże Wam odebrać pana Tadeusza. Także Andrzej Wajda nie zawiódł, powstało wielkie dzieło filmowe. Jeszcze raz zachęcam do obejrzenia. Trzeba zatańczyć poloneza. W ogóle muzykę do filmu Wajdy napisał Wojciech Kilar, też już niestety nieżyjący twórca. No dzisiaj trudno sobie wyobrazić studniówkę bez poloneza właśnie tego, który napisał Wojciech Kilar, prawda? No, trzeba zatańczyć poloneza. Doszło do zaręczyn trzech par, Zosi i Tadeusza, asesora z córką Wojskiego, Teklą oraz Telimeny z rejentem. Tutaj też kadr z filmu. W pierwszej parze idzie podkomorzy właśnie z Zosią. Podkomorzego grał też inny bardzo znany aktor Jerzy Trela. No i tutaj już wspomniana przeze mnie Alicja Bachleda-Curuś. Kochani, podsumowując rozważania o pana Tadeuszu, zwróćmy uwagę, dlaczego w ogóle pan Tadeusz jest epopeją, tak? Tak jak już mówiłam wcześniej, mianem epopei określa się przeważnie jedno wielkie dzieło. W ogóle to też ten termin epopeja ma źródło oczywiście w starożytności. Iliada, Odyseja to były też wielkie dzieła narodowe. No i oczywiście epopeja to utwór obszerny, tak jak nasz Pan Tadeusz składa się akurat, to nie tak, że zawsze epopeja jest złożona z 12 ksiąg, prawda? Ale Pan Tadeusz jest utworem obszernym, składa się z 12 ksiąg, plus jeszcze epilog, tak? Po 12 księdze jeszcze Mickiewicz napisał epilog, czyli taką końcową część, wyjaśnia w niej między innymi, dlaczego w ogóle napisał Pana Tadeusza. Oczywiście Pan Tadeusz jest pisany wierszem i to 13-zgłoskowcem. My troszkę może mało jeszcze tutaj uwagi zwracaliśmy na ten wybitny język, jakim napisany jest Pan Tadeusz, ale wyobraźcie sobie, w każdym wersie jest 13 zgłosek, czyli 13 sylab, tak? I do tego oczywiście rymy, jest to utwór rymowany. Co ważne, epopeja przedstawia losy bohaterów na tle ważnych dla całego narodu wydarzeń historycznych, tak? To jest bardzo ważne, że mamy bogate tło historyczne i obyczajowe, o którym też tutaj piszę w kolejnym punkcie, tak? Bogate tło obyczajowe. Mówiliśmy też o tych staropolskich zwyczajach. Mamy bohatera zbiorowego, jest nią szlachta. W Panu Tadeuszu mamy inwokację, podniosły styl, ale właśnie Pan Tadeusz wcale nie jest aż takim bardzo może patetycznym stylem napisany. Dużo znajdziemy właśnie tam elementów humoru. Zresztą teraz mi się przypomniało, bo na początku nie powiedziałam o tym, że kiedy Pan Tadeusz po raz pierwszy został wydany w Paryżu w 1834 roku, to przez Polaków przebywających na emigracji wcale tak ciepło nie był przyjęty. Przeciwnie do Polaków, którzy zostali w ojczyźnie, prawda? Ale na początku emigracja tak z lekkim dystansem, może nawet niechęcią przyjęła Pana Tadeusza, może nawet nie zrozumiano do końca też wielkiego artyzmu tego dzieła. Cóż jeszcze? Zwróćcie uwagę, mamy rozbudowane porównania, czyli tak zwane porównania homeryckie, pamiętacie z Kochanowskiego, tam też były takie długie, bardzo rozbudowane porównania. Mamy tu również szczegółowe opisy. No i narrator wypowiada się w trzeciej osobie, jest to narrator obiektywny, zachowuje dystans do przedstawionych wydarzeń.
Dziękuję Wam za to odkrywanie Pana Tadeusza. Ja tutaj zwróciłam uwagę na pewne tylko wątki, na które Wy musicie zwrócić szczególną uwagę. Nie martwcie się, jeśli Pan Tadeusz Wam się nie spodoba, bo jest to dzieło na pewno niełatwe w odbiorze, ale jeśli nie kochacie jeszcze teraz Pana Tadeusza, to myślę, że wspomnicie moje słowa i kiedyś go pokochacie, kiedyś docenicie i może po prostu też polubicie. Dziękuję bardzo, życzę Wam wszystkiego dobrego i oczywiście miłej, odkrywczej, ciekawej lektury Pana Tadeusza. Dziękuję.